Mamy kalendarz, jaki mamy. Musimy zacząć meczem wyjazdowym. Czy to jest Wrocek, czy Lublin, no ciężko znaleźć jakby słabszą drużynę. Wszystkie są na moje zdanie mocne i no trudno, no. Będziemy teraz wszystko, całe przygotowanie już sparingowe będziemy robić pod kątem właśnie meczu z Wrocławiem. Ja myślę, że więcej tych drużyn jest, które będą z nami konkurować. I nie skupiałbym się już tylko na Grudziądzu. Jesteśmy dobrą, równą drużyną i uważam, że czy jedziemy do Wrocławia, czy będziemy tutaj z Grudziądzem, czy do Lublina, nie będzie to większego znaczenia, po prostu wszystkie mecze będziemy chcieli pojechać bardzo dobrze. Jest kilka planów, z kilkoma klubami już jesteśmy w kontakcie i teraz to ustalimy, żeby to sprecyzować już i termin, i godzinę, i gdzie te pierwsze mecze się odbędą.